Dziewczyna mi pozuje do zdjęcia. Ej, fajne jest tutaj to, że wszędzie są ci kolesie w pomarańczowych kamizelkach, do których właśnie podejdę i zapytam się, czy mnie podwiozą do parku. I właśnie to jest fajny sposób na poruszanie się w Bangkoku. Sorry, can you take me to the park? Just not too fast, yeah? Not, not too fast. Muszę się trzymać. No, tu akurat koreczek, którego nawet się nie da ominąć. Właśnie sobie porozmawiałem z Anglikiem takim. Śmieszna sytuacja, bo mieszkaliśmy w tym samym hostelu. On już dzisiaj się wyprowadził, ja jeszcze zostaję na kilka dni, ale mieszkaliśmy w tym samym pokoju centralnie. No i w sumie spędziliśmy w pokoju razem kilka godzin, ale ani razu nie zagadaliśmy. No po prostu on był zajęty, ja byłem zajęty i to było tak śmiesznie, bo no, widzę gościa tutaj <laughs> w parku, więc podszedłem do niego i mówię, zagadam do niego, bo nie mieliśmy okazji pogadać w hostelu, a powiem wam, że pierwszy raz w sumie jestem w hostelu w swoim życiu, bo zawsze chciałem mieć prywatny pokój ze względu właśnie na prywatność i na tym, żeby no po prostu dobrze się wyspać i, i lepiej funkcjonować dzięki temu. Ale tak się przekonałem, bo wcześniej w tym samym hostelu byłem i płaciłem dwa razy więcej, czyli dwadzieścia dolarów, tak jak wam mówiłem, za prywatny pokój. No ale powiem wam, że zacząłem tak gadać z ludźmi i w ogóle obserwować ten hostel i nie ma tam jakiegoś hałasu i te pokoje są też małe, czyli są cztery tylko łóżka w jednym pokoju.
W sumie maksymalnie cztery osoby mogą być. To jest moja druga noc, w sumie jest dzień, ale dobra, to będzie moja druga noc.
No i dwa razy lepsza cena, a w tych pokojach to praktycznie i tak nikt nie siedzi w przeciągu dnia, no bo każdy gdzieś tam coś zwiedza. Przeważnie w hostelach zatrzymują się ludzie, którzy no po prostu podróżują dużo i wiadomo, chcą taniej. No, no i tak stwierdziłem, okej, sobie zamieszkam właśnie w takim dormitory, zobaczę, jak to jest. I powiem wam, że jest okej, bo na noc jak ktoś przychodzi, to yy, no przeważnie jest zmęczony, idzie spać, chwilę się pogada. Także nawiązuje się kontakty, poznaje się ludzi ciekawych często. Podróżnicy w sumie to ciekawi ludzie. Hello! No. <laughs> No, no i, i tyle. No i sobie fajnie z nim pogadaliśmy, mówię, w parku, nie w hostelu, mimo tego, że mieszkaliśmy przez dwa dni razem w tym samym pokoju. I to mieszkanie w hostelach jest właśnie o tyle fajne, że poznaje się nowych ludzi. Hello. Dziewczyna mi pozuje do zdjęcia. Sezon deszczowy się skończył. No ogólnie już wiem, że dzisiejszy odcinek będzie trochę chaotyczny, ale no moje życie jest chaotyczne ostatnio, więc to się też przerzuca i przekłada na vlogi. No ale takie jest życie, czasami jest chaos, trzeba się w tym chaosie jakoś odnaleźć. Eee... No właśnie, jak tu się teraz odnaleźć w tym chaosie?
Zobaczcie na to, tutaj jest tor przeszkód. Jak w nieodpowiednim momencie się wejdzie, to po prostu można wziąć prysznic. No to cały czas się przesuwa, powoli. No i jakby ktoś został zaskoczony, to może mieć mokre gacie.
Teraz musiałem się wycofać. Dobra, chyba tędy będzie lepiej.
Te panie też. O, tutaj pobiegła pani. O, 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 zdążyła. O, okej.
Zdążyłem, dobra, biegnę teraz tutaj, może zdążę. A jak nie, no to <laughs> nie zdążyłem. Ale dobrze.
No ładne miejsce, bardzo ładne miejsce, powiem wam.
To, co mi się osobiście podoba w tym parku, to to, że właśnie jest to połączenie natury z drapaczami chmurów. Super robi to robotę, naprawdę. Te kurde drapacze chmur, będąc w takim miejscu jak park, jakoś bardziej się podobają, bo jestem sobie w takim spokojnym, przyjemnym miejscu, otoczony naturą, ale jednak didim, drapacze chmurów są i robią klimat. Narracja, rewelacja. Ja właśnie po tych wszystkich podróżach, a szczególnie po Wietnamie, znalazłem swój taki złoty środek, jeżeli chodzi o miejsce, w którym chciałbym mieszkać. I no, bo właśnie takich miast doświadczyłem w Wietnamie. Te dwa miasta, Nha Trang i Da Nang. Jest po prostu no, super y, nowoczesne miasta przy morzu samym, drapacze chmurów i morze, plaża, dobrze rozwinięta plaża, ładna, czysta woda w morzu, gdzie się można kąpać i faktycznie dużo aktywności na tych plażach jest, bo oni mają w swojej kulturze to, żeby właśnie ćwiczyć.
Yy, grają w sporty różne i no po prostu bardzo aktywnie spędzają czas. Są tak nauczeni już w sumie w szkole ich uczą tego, więc ten aspekt wietnamskiej kultury bardzo mi się podoba. No ale tutaj teraz jestem w Bangkoku i nie ma plaży i nie ma morza, ale właśnie jest park, no i są drapacze chmur w tle i jest woda, coś troszeczkę tak właśnie na styl tych wietnamskich miast, czyli no tak jak mówię, dla mnie najfajniejsze miejsce do życia na tą chwilę to jest takie, w którym wszystko jest, czyli plaża, yy, morze, woda taka, która nadaje się do pływania, yy, no dobrze rozwinięte miasto, drapacze chmur, naokoło góry, no i praktycznie wszystko jest tak jakby w jednym miejscu. Wszystkie te na-, najfajniejsze aspekty tego, co można mieć i co często nie jest połączone, to właśnie w tych dwóch miastach tam jest połączone i po prostu jest wszystko idealnie połączone. Yy, ci, którzy nie byli w Wietnamie, naprawdę polecam. Nha Trang, Da Nang, te dwa miasta no, są turbo. Jedyne co, to trudniej tam sobie, yy, myślę, znaleźć yy, żonę, czy tam po prostu Wietnamki nie są tak zainteresowane jak Filipinki. Yy, a teraz yy, właśnie z tym kolesiem, co rozmawiałem z Anglii, mm, to powiedział, że w Myanmar był przez jakiś czas i mówił, że tam dziewczyny są takie, yy, no i zainteresowane i takie wydawało mu się po prostu dobre, tak? Dobrze wychowane, z jakimiś tam wartościami, bo to jest też ważne, żeby <laughs> dziewczyna miała dobre wartości chyba, tak? No a w związku z tym, że ja już jestem wolny singiel, oficjalnie wolny ptak, wolny elektron, jakkolwiek by to nie nazwał, wolny po prostu człowiek, więc mogę sobie szukać dziewczyny. No i tylko powiem wam, że jakoś nie, nie, nie ten, nie, nie za bardzo mnie teraz w ogóle ciągnie do dziewczyn i tak dalej. To też jest ciekawe, że jedni są w stanie tak o pstryk i przeskoczyć z kwiatka na kwiatek, a drudzy muszą troszeczkę dziwne, żeby tak szybko przeskoczyć. Ale dobra, mówiłem już o tym w ostatnim odcinku, więc nie będę znowu się zapętlał w swoim dramatycznym sosie z Filipin. Także ja absolutnie nie skupiam się na szukaniu dziewczyny ani żony i nic z tych rzeczy. Po prostu skupiam się na sobie. No i najpierw poukładać po prostu sobie wszystko tak, jak ma być poukładane, a dopiero później próbować budować coś nowego. Zauważyłem po prostu, że jest coś takiego jak powtarzalność. Są cykle w życiu. I te cykle i te challenge, które wynikają z tych, powiedzmy, cykli, y, są też coraz większe, tak? Więc no, każdy kolejny challenge będzie dużo bardziej y, wymagający i trudny, żeby był rozwój. Więc to jest no, niekończąca się historia, niekończąca się opowieść i myślę, że te challenge po prostu nigdy się nie skończą, tylko te cykle będą coraz jakby większe i coraz te wyzwania też większe.
A tutaj jest jakaś sesja fotograficzna, więc zaraz będziecie mogli zobaczyć, bo chyba związana z ukończeniem szkoły. Znaczy zobaczyć, tak zobaczyć to też nie za bardzo, ale przed chwilą, przed chwilą pozowały dziewczyny tutaj fajnie właśnie na tle tych wieżowców, ale już skończyły, więc idę dalej. Szukam. Czego ja szukam? Niczego nie szukam. Wygląda gościu jak z Gwiezdnych Wojen. Nie wiem, czy to jest sesja związana z graduacją, czy z czymś innym. Teraz jestem po drugiej stronie parku, na samym końcu. Możecie zobaczyć, jakie to jest duże. I fajnie można sobie właśnie pochodzić wokół tego sztucznego jeziora. Okej, wracam, nie idę dookoła, bo tam jest słońce, jeszcze jest za gorąco, nie wiem, jest jakaś piętnasta, yy, może szesnasta, więc nie chcę się przepalić tutaj za bardzo od tego słońca, a tutaj gdzie idę, to jest cień. No, ale chciałem jeszcze nawiązać do jakby głównego tematu tego odcinka, yy, czyli biznesy, pieniądze i tak dalej, bo powiem wam, że teraz do mnie dotarło, jak ważne jest yy, w takim momencie, w jakim ja teraz jestem akurat. I gdybym był w sytuacji takiej, że nie mam pieniędzy i nie stać mnie na to nawet, żeby wylecieć z kraju i musiałbym zostać tam, gdzie byłem, czyli na Filipinach, to powiem wam szczerze, żebym zwariował po prostu, tak? Bo nie miałbym możliwości zmie- zmiany lokalizacji i te wszystkie rzeczy, które tam po prostu są, no to kojarzą mi się wiadomo z czym. Więc no samo to, że mogę opuścić kraj, że nawet w razie jakiegoś totalnego fuck-upu mogę mieszkać i się utrzymać przez kolejny rok jakoś bezproblemowo, to daje taki głęboki wewnętrzny pokój.
Yeah. Hey. Don't go shooting all the dogs, cause one of them got fleas.
Czyli puentą jest robienie hajsu.
Don't just listen to these songs.
Hajs się musi zgadzać, tak. Żeby w momencie jakimś trudnym życiowo nie obudzić się, kurde, z pustymi kieszeniami i nie zacząć płakać nad po prostu swoim losem. No. Także no, sklep z koszulkami, myślę, że nie zarobię tam nie wiadomo jakich kokosów, natomiast ważne jest, żeby coś robić, coś zacząć też. Yy, słuchajcie, chcę dawać wam jakieś po prostu fajne produkty, tak? I mam nadzieję, że te koszulki się wam spodobają. To jakby taki pierwszy rzut. Teraz akurat mam jakieś loty na czaszki i kwiatki, więc w takim temacie są te koszulki, ale możecie mi podsyłać jakieś pomysły, inspiracje. Może ktoś chciałby zaprojektować koszulkę, która byłaby w sklepie, byłaby do kupienia. Może macie jakieś fajne pomysły na, na, na teksty inspiracyjne.
Sweetie, living out my dreams. I don't need a genie. Pops did Madonna Shows, music in my blood, it was destined for me. Way before I even fucking seen a C D. Crossed the wrong line, you gon' need a treaty.
A jedna rzecz ważna, o której zapomniałem powiedzieć.
Peace is a lie, there is only passion.
Do Kambodży lecę na dniach i będę tam dwa do trzech tygodni. Będę pracował przy nowym projekcie, yy, pomagał rozwinąć ten projekt na samym początku. Yy, także no, myślę, że będzie fajnie, bo ciekawy projekt. Dowiecie się więcej już w najbliższym czasie. Całkiem możliwe, że już kolejne vlogi to będą właśnie z Kambodży. No, no i to też będzie robione przez osobę, którą niektórzy z Was mogą kojarzyć, ale nie powiem kto to, yy, dowiecie się tego już niedługo.
คิดเม็ดมาแล้วใช่ไหม คนเอาเดี่ยวก่อนก็ได้ คิดคิดมาแล้วใช่ไหม
W sumie takie momenty, w których nic nie mówię i tylko idę z kamerą, też chyba są ciekawe. No, jeżeli nie jest ich za dużo, tak? Żebyście mogli poczuć ten klimat taki, jak on tutaj jest, bez mojej narracji, bez mojego gadania. Słyszeć wszystkie te dźwięki, które ja słyszę i widzieć rzeczy, które ja widzę, no prawie.
Ciekawe jest tutaj właśnie, że dziewczyny lubią pozować do zdjęć, to już zaobserwowałem. W sumie na Filipinach też, ale tutaj tak na mieście idziesz sobie i widzą, że masz aparat, to no po prostu będzie sama, e, czy możesz zrobić mi zdjęcie, albo od razu po prostu pozować. No, ale czekajcie, co ja takiego mówiłem, bo już kurde zapomniałem, wybiło mnie.
Okej, przypomniało mi się. Mieszkanie w hostelach, poznawanie ludzi. Yy, ten Francuz, którego poznałem, powiedział mi właśnie, że no, zna tutaj lokalną osobę, bo nie jest łatwo znaleźć sobie na krótki termin fajny, mm, fajne mieszkanie w Bangkoku. Te, które są na krótkie terminy, to są średnie i zawyżone mają ceny, no bo przeważnie chcą roczny kontrakt. Yy, no, ale właśnie dzięki temu, że mówię, zamieszkałem w hostelu, poznałem Francuza, który zna tutaj lokalną osobę, która ma w dobrej lokalizacji apartamenty, w dobrych cenach, no i no mówię, jest też możliwość na krótkiego terminu, tak? Czyli nie trzeba brać na rok, bo wszędzie praktycznie chcą rok.
Passion. And through passion I get stronger. Long days working on getting better, but they only get longer.
Idę sobie, idę, patrzę, sobie patrzę.
Getting there is half the battle, staying there is much harder. I've been flying out to islands so remote we must charter.
No i taki wielki wiatrak, że zobaczyły go moje oczy na dwudziestym piętrze.
Been a pro for ten years, trying to go another ten, going hard like Vince Carter.
To jest sposób na to, żeby nie spalić się na słońcu. Parasolka. Na spacer w środku dnia, parasolka.
Leave something for my son and my daughter in case of my departure.
Jest cień.
Powiem wam, czym się zajmuje ten Anglik, z którym teraz w parku gadałem, bo w sumie nie powiedziałem o tym, a to jest ciekawe. On buduje dom w Indonezji, na takiej wyspie, tam jest Bali, później po Bali jest Lombok i po Lombok jest kolejna wyspa, nie pamiętam nazwy tej wyspy, ale mówił właśnie, że jest wielkości nawet ciutkę większa niż Lombok.
For my little ones, my real ones, people trying to feel something. For all the bridges burned along the way and how we still run, still swim.
No, no i nie jest turystyczna, jest dobra do surfowania i taki projekt sobie robi.
y, buduje dom, to mu zajmie około rok, dwa, później sobie w nim trochę pomieszka, a później go będzie sprzedawał, bo właśnie zawsze miał marzenie, żeby wy-, wybudować sobie dom.
Underwater, never hit the kill switch and overcome like everything we deal with. I still feel there's more for me to do until I call it quits. Everything I do is for the ones I love and miss.
No to sobie wybuduje, niekoniecznie żeby mieszkać na stałe, bo mówi, że nie mógłby tam mieszkać na stałe, bo trochę, no nic się nie dzieje za bardzo na tej wyspie, ale taki projekt sobie wymyślił, na tym można zarobić, więc jest to ciekawe.
Take some time, water flowers till they grow and split. Then take the seed, plant them back, and you control the ship. Navigating through the eye of the storm, live through the lows, got me higher and more. Sold your soul, now you got buyer's remorse. I stay composed when the blood suckers hit me with a tireless swarm. I've been down, but never finished, been bound to higher limits. Walking past up in the thinnest, almost lost myself within it.
Przy samym Terminal dwadzieścia jeden mieszkam, jakby ktoś chciał mnie znaleźć.
All the lows that biggest things you did, take it.
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะ ว่าจะให้ กรรมการ ออก รางวัลใน หลัก ใด เสี่ยงลูกบอล หมายเลข
Dziewczyny za rękę się trzymały, ale to tutaj w Azji niekoniecznie coś znaczy.
Farther, I gotta go harder in case of my departure.
Znaczek B T S, czyli tych pociągów.